Ten świat nie potrzebuje bohaterów. Potrzebuje zawodowca.
Grosza daj Wiedźminowi.
Dalej.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zlecenia Wiedźmińskie. Po tym jak pokonaliśmy żalnicę w ostatnim odcinku, Geralt ruszył teraz w stronę wsi Podgaje. Zobaczymy, czy tutaj lokalna ludność nie potrzebuje pomocy Wiedźmina. Coś wietrzysko strasznie dzisiaj daje we znaki tutaj. Widzimy mała wioseczka. Zaraz zobaczymy na tablicy ogłoszeniowej, czy wszystko tutaj dobrze się dzieje.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę w chłopaku, co upędzi, to wypije, rano odsadza.
Widać, że spokojnie, w miarę dobrze ta wioska wygląda. Chyba ta wioska Zalipie trochę gorzej wyglądała. Zobaczymy tutaj. Zrabowana spiżarka. Zlecenie na leśnica. Słuchajcie, słuchajcie. Na polach pod wsią naszą diabelstwo się jakieś zalęgło. Ni to duch, ni mara. Stary Willem klnie się na grób matki, że to nawet leśnica być może. Czy leśnica, czy upiór, niech każdy się ma na baczności i na pola w pojedynkę niech nie wychodzi, a bez kosy albo grabi to już na pewno. Kto by zaś odwagi i szczęścia miał na tyle, żeby zjawę przegnać, ten sowicie wynagrodzony zostanie. Bolko, sołtys Podgajów. Myślę, że to jest właśnie zadanie dla nas. Czyli tak, na polach pod wsią, mhm, to już przeczytaliśmy. Czyli tak, zajmiemy się, czyli na polach tutaj okolicznych jakiś upiór prawdopodobnie się zaląkł. Myślę, że to zbadamy. No kto na kogo wpadł? Co to był podryw? Zaraz zobaczymy. Czyli musimy pogadać z sołtysem. Chodźmy z nim pogadać. Wszystkiego się dowiemy. No malownicza ta wioska. Typowa słowiańska wioseczka. Bardzo fajnie to wygląda. Ludzie wszyscy zajęci swoimi zajęciami.
Aha, ty jesteś sołtysem. Dobra, sołtys Bolko.
Witaj.
W jakiej sprawie?
W sprawie ogłoszenia o leśnicy. Wy je daliście, tak?
A no ja. Zajęlibyście się tym. Wyście Wiedźmin. Dobrze zgaduję? Żem widział na obrazku u babki w książce. Monstrum albo wiedźmaka opisanie. No jak dziś pamiętam. Nam to strach, ale dla was co to taka leśnica?
Dobra, nie będziemy się targować. Bierzemy od razu to zadanie jej.
Zajmę się tym. Ktoś widział tę leśnicę i może mi o niej opowiedzieć?
Stary Willem pewnie widział, ale on nic wam nie opowie. Słabe miał serce. Znaleźliśmy go rano na polu. Teraz ludziska boją się w nocy wychodzić. Ale pogadajcie z Agnetą, na skraju wsi mieszka. Podobno widziała upiora.
I nic się jej nie stało?
<laughs> Jej? Ona trzech mężów przeżyła. Takiej babie to i leśnica nie da rady.
No nieźle. Czy jeden ze świadków odszedł? Dostał chyba zawału serca. A musimy pogadać z Agnetą. Trzech mężów przeżyła i co tam? I leśnica nie jest jej straszna.
Podobno możesz mi opowiedzieć coś o upiorze, który nawiedza wioskę.
Tak, widziałam ją. Widziałam leśnicę, jako i teraz ciebie widzę, Wiedźminie.
Jak wyglądała? Spróbuj ją dokładnie opisać.
No, po prawdzie aż tak dobrze to jej nie widziałam. Ciemno się robiło, jakiś kształt blady mi zamajaczył, jakby para. Podeszłam bliżej, a ten obłok gęstnieć zaczął i zobaczyłam coś jak twarz za mgłą.
I co było potem?
No co miało być? Myślałeś, że czekać będę, aż mi się cała upiorzyca pokaże? Pobiegłam do wioski wszystkim opowiedzieć.
Rozumiem. Mówisz, że ukazała ci się tuż po zmroku? To ważna wskazówka, dziękuję. Bywaj.
No już coś tam. Ciekawe, czy już coś w glosariuszu już się domyśla. Geralt, co to może być? Będą to raczej upiory. Jeszcze nic nie wiemy. Dobra, to ruszajmy zbadać teren. Chyba zostawimy płotkę, pójdziemy sobie pieszo. Płotka, ty sobie odpoczywaj, my idziemy na roboty.
Ale nie bój się, przyjdzie.
Żarłeś kiedyś korę z drzew? Mnie od niej już drzazgi z dupska idą.
Może bym tak starego nad potok posłała. On już coś
Kurczę, bardzo ładna ta wioska jest. Można by ją porównać nawet do Białego Sadu.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy wylać raz w tydzień, to takiej dupki nie będzie.
No cóż, mamy tu jakieś ślady czy nie? Jest tu coś tam, kurczę. Pewnie jakieś wilcy latają. Hmm. O, jest coś, dobra. Jakieś ślady.
Szła tędy kobieta, boso.
Dobra. Jakieś ślady znaleźliśmy. Ale szła w tą stronę, tak? Tu coś mamy.
Tkanina mogła pochodzić z sukni. Musiała zaczepić o krzewy. Odstępy świadczą, że biegła, dlatego rozdarła suknię.
Hmm.
Ktoś ją gonił?
Kurczę, Geralt to jest jednak detektyw. No, zasuwała tędy. Kurczę, nie podoba mi się, że tam te wilki chyba latają. Nie chcę mi się na razie z nimi. Kurczę, ślady krwi.
Nie udało jej się uciec. Zadźgał ją albo poderżnął jej gardło. Dziwne, że zostawił nóż. Jest na nim zaschnięta krew. Może mi się przydać. A tędy ciągnął zwłoki, ślady są wyraźne.
Dobra, to zobaczmy, czy już coś Geralt się domyśla, co to będzie. Jeszcze nie, dobra. Dalej. No to dziwne, żeby zabójca zostawił narzędzie zbrodni na miejscu. Słabo. Zaraz go znajdziemy. Dobra, żeby mnie tylko tu nic nie zjadło. Tam jest jakiś znak zapytania. Wilki się kręcą. Później się tymi...
Morderca zaniósł ciało do lasu i zakopał. Grób jest płytki, tak jakby się śpieszył. Coś wystaje z ziemi. Jakiś list?
Dobra, przeczytajmy jakiś list. Chociaż mówiłam mu, że nie chcę go znać, wiem, że ty się, Bukaja, nie boisz, ale i ja tak. Mówi, że kocha, ale to nie takie miłowanie jak z tobą, tylko zajadłe, straszne. Bukaj nie da nam spokoju. Nigdy. Musimy uciekać. Zostaw mi odpowiedź tam, gdzie zawsze. Twoja Zula.
Wygląda na to, że dziewczynę zabił odrzucony kochanek. Hmm, północnica. Sołtys pewnie znał tę dziewczynę. Trzeba będzie zapytać.
No to wracamy do sołtysa, żeby przekazać rewelacje, jakie mamy, czyli już nam się tam glosariusz uaktywnił. Jest to upiór na pewno młodej kobiety.
Jedna baba drugiej babie wsadziła do życia.
Hm, pierze chyba obrywa. No i zobaczymy. Potwierdzimy nasze przypuszczenia z sołtysem.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce.
Dobre bogi, skąd wiecie? Czary to... Od tygodnia żeśmy ich nie widzieli, jakby kamień w wodę.
Znalazłem grób tej dziewczyny i list. Wynika z niego, że odrzuciła Bukaja, bo kochała innego.
Zula i Antek? No tak, a myśmy myśleli, że uciekli razem szukać szczęścia na północy. Bukaj wyjechał jakiś czas potem. Czyli, że... Znaczy się, ta upiorzyca to nasza Zula? Nie może być. Taka dobra to była dziewczyna, taka ładna.
Wiecie może, gdzie się spotykali?
Mm, no, <laughs> młodzi to zwykle na polankę chodzili. Tam na zachód od wsi, za polami. Zula, dobre bogi.
Dobra.
Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać.
No to już wiemy na pewno,
Jakieś choróbsko nie wierzę.
z czym prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia. Przeczytajmy sobie. Zacznijmy chyba. To będzie północnica chyba. Mówi się, że żar prawdziwej miłości nigdy nie gaśnie. Jest to niestety prawda. Dlatego właśnie Zula z Podgajów, którą nagle nagła śmierć rozłączyła z ukochanym, zamiast zaznać spokoju w zaświatach wróciła pomiędzy żywych jako upiór, północnica. Walka z tego rodzaju zjawą jest niezwykle trudna. Północnica tworzy bowiem lustrzane odbicia, która, które dezorientują przeciwnika i pomagają jej w walce. Co więcej, sama przyjmuje niematerialną postać, co czyni ją właściwie niewrażliwą na ciosy.
Najłatwiej jest, najłatwiej ją więc pokonać, zostawiając pułapki znakiem Yrden, a następnie korzystając z chwilowej przewagi atakować wściekle srebrnym mieczem bądź za pomocą igni. Nade wszystko zaś nie należy podejmować z nią walki w środku nocy, gdy księżyc wisi wysoko na niebie. Dobra, to wiemy już, z czym będziemy się mierzyli. Idziemy zobaczyć kryjówkę, której, do której chodzili na schadzki Antek i Zula. Spróbujemy ją tam przywołać. Świetnie. Chyba musimy zlikwidować obozowisko bandytów. Akurat nam weszli tutaj w paradę. Dobra, nie było jakichś problemów tutaj. Sprawdźmy, co oni mają. Chyba nie będziemy tych rzeczy brali. Ewentualnie jakiś skarb. Siarka. Czyste srebro. Dobra, to nic nam już tu nie będzie przeszkadzać. Czyli tutaj. <laughs> Kurczę, nie, niezłe miejsce.
Północnica za dnia się nie zjawi.
No to niestety musimy poczekać na wieczór. No tak, tylko nie posmarowaliśmy sobie mieczy. Kurde, nadeszło. Musimy szybko posmarować miecze. Albo dobra, bo to jest... Kłóci się to trochę może z możliwością walki.
Dobra, oś oślepiła nas. Jaskółka. No, łatwo poszło. Na razie to są potwory takie dość proste. Myślę, że niedługo będzie, będą większe wyzwania dla Geralta. No tośmy się uporali tutaj z leśnicą. Powinien zapanować spokój tutaj, w tej wiosce. Znowu tragiczna historia. Bardzo podobna do tej, którą mieliśmy już w Białym Sadzie. Tutaj akurat nie, nie pokazywałem wam, ale na początku gry chyba wszyscy pamiętają dziewczynę, która też została zabita.
Nie jest lekko. Oj, nie jest.
Dobra, sołtysie. Zadanie wykonane.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Pozbyłem się leśnicy.
Ech, nie będzie wracać?
Nie, wiem, jak sobie radzić z północnicą.
Pewno, pewno. Tu nagrodę macie, jak było przyobiecane. Dzięki wam, mistrzu Wiedźminie.
Bywaj.
Jesteś ten białowłosy?
Dobra. Kolejny dobry uczynek wykonany. sto siedemdziesiąt dziewięć koron zdobyte. Także grosz dla Wiedźmina jest. No i to by było wszystko. Mieszkańcy e, wsi Zalipie, nie, Podgaje, kurczę. Będą mogli sobie tutaj spokojniej żyć. Tutaj akurat widać, że Nilfgaardczycy jakoś ich strasznie nie represjonują, także jakoś lepiej to wygląda niż w tej wiosce, co byliśmy ostatnio.
No i co? Ruszamy w dalszą drogę. Odpoczniemy sobie tutaj pewnie trochę, posilimy się i ruszymy w dalszą drogę szukać zleceń wiedźmińskich. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was do następnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.